Po prostu frytki. Spróbuję. Frytki jak frytki, ale nie jestem fanką McDonald's. Hurra, McDonald's! Uwielbiam! I frytki są czekoladowe, super! Chcę spróbować. Mistrzostwo! Zjem więcej! To jest bardzo smaczne! Lindsay, może się zamienimy? Proszę. Oczywiście, że nie. Ja mam fajniejsze frytki. No jak chcesz. Będę zajadać się moimi frytkami sama. Są pyszne. Palce lizać. Niepotrzebnie mi odmawiasz. Nieprawda, moja porcja smakuje lepiej. No okej, więc zrobimy to inaczej. Trzymaj kasę. Kupuję od ciebie twoje frytki. Poważnie? Nie mam nic przeciwko. Zabieram kasę, ale tak smutno jest rozstać się z czekoladowymi frytkami. Chociaż nie uzgadniałyśmy, ile frytek ode mnie kupujesz, więc trzymaj jedną. Kurczę, załatwiłaś mnie. Przynajmniej spróbuję. Ale pyszne.